Siemanko. Tak, z tej strony Milo, a to piąty odcinek z mojej serii Milo Pack. Tak jest. Jak widać, tutaj mam już fajne ubranko, całe EQ, też żelazny miecz, no i tarczę żelazną. Ktoś pomyśli, że mam właśnie skórzane spodenki, różowe czy tam czerwone, ale nie, to są rubinowe. No. I tu mam Enchanted zbroję, klatę żelazną. No i tutaj jeszcze, jak widzicie, mam tutaj całą chałupę już zrobioną przeze mnie, przez ten wolny czas, który właśnie nie nagrywałem, właśnie zrobiłem ten dom. Tutaj mamy pieska, to jest no name'em. No. I ja tu wam jeszcze oprowadzę mój dom. I tu mamy kunia, mojego konia, którego jeszcze też nie nazwałem. Który wam powiem, że, przepraszam, no jest fajny. A tu mamy owce. I tutaj, jak widzicie, też mam farmę już zrobioną. No i to mój właśnie tak dom się wygląda. Tak właśnie wygląda. Taki wielki dom. I właśnie, przepraszam, że wczoraj nie nagrałem, czyli w poniedziałek, no bo nie miałam czasu, bo naprawdę to nie miałam prądu. No i nie mogłem nagrać, ale tak chciałem. A tutaj na razie mam pusto, no ale jeszcze to jest magazyn, a tu jest jeszcze pusto, zaraz wam pokażę. No a co dzisiaj będziemy robić na tym odcinku? No chciałam wam najpierw pokazać, co, czyli powiedzieć różne informacje na temat tego kanału. Że piszcie co w komentarzach, że co chcecie na przykład nagrywać, żebym nagrywał. No to właśnie mam magazyn, tak jest, magazyn. Napiszcie na komentarzach, co chcecie, żebym nagrywał. Czy na przykład CS-a, tylko na razie CSGO raczej nie, ale CS 1.6. Czy na przykład Warface'a może, czy na przykład tu jeszcze mam kopalnię Star Wars The Old Republic, czyli Stwora. Różne gry. To co będziecie chcieli, to mogę nagrywać. Czy na przykład Mord, jak to było? Mord i Blade, coś takiego. Czy na przykład, no te gry, które napiszecie, to mogę nagrać. A jeszcze na tym filmie w ogóle, na moim kanale będę też mógł nagrywać. Raczej będę nagrywał jeszcze takie różne na przykład poradniki albo papercrafty, co będziemy robić, takie różne. Tak. I co ja chciałem zrobić na tym odcinku? No prawie, że nic, tylko chciałem wam opowiedzieć no i pokazać ten dom. Bo nie wiem właśnie, co teraz tu nagrywać. Bo wolałem na przykład sobie nagrać no jakieś inne gry jeszcze. Dlatego tu właśnie się was pytam, ludziska, co chcecie, żebym nagrywał?
Dlatego też komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. A dzięki temu właśnie będę bardziej i więcej będzie w ogóle filmów. A nie tylko na przykład Minecraft, tak? Też na przykład chcecie jakieś filmy z życia, jakieś takie challenge, też piszcie. Piszcie, a to wszystko nagram. Tak, piesek, chodź za mną. No, a co tutaj? A zaraz wam pokażę jeszcze mój magazyn. O, tam 3 diaksy. Dużo mam żelaza. No i co tu mamy? Minerały. No dużo mamy tego, jak widać. Tutaj mam bloki z kopalni też dużo. Narzędzia, no takie te. Jedzonko też mam dużo. Inne, no takie różne nasionka. Tutaj właśnie nasionka są. Bloki, no takie różne. I drewno. Oj, okej. Już jestem. To tak, piesek, chodź ze mną. A, chodź ze mną, okej. No i tak wam właśnie powiem. Napiszcie wszystkie gierki, co byście chcieli. I z których na przykład bym zrobił serię jakoś. Czy na przykład jakieś różnych naprawdę gier. Bo nie wiem, co nagrywać już, a sam Minecraft byłoby trochę za nudny, tak? A w następnym odcinku co byśmy zrobili? No bym właśnie nagrywał jakieś inne gry, z których na przykład mi powiecie. Albo na przykład pójdziemy w Minecrafcie teraz. Na następnym odcinku. Właśnie tam. Gdzie to jest? O, tu. Tu mamy właśnie taką jakby rzekę Wisłę. I tam właśnie pojedziemy gdzieś daleko, czy tam, czy tam. Zrobiłem jakiś statek. I będziemy pływać sobie. Bo to jest przecież przygoda. No ale co tam jeszcze chciałem powiedzieć? No i mówcie, bo mało mam czasu, a ja już będę musiał chyba kończyć. To ten odcinek naprawdę będzie taki krótki, ale informacyjny. I też jak widać taki bez lagów. No wreszcie. Ale dobra, no to ja tutaj będę mówił wam... O, patrzcie. Ej, siemanko, dobra. No to powiem wam tyle. To do zobaczenia do następnego odcinka, ale komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. I napiszcie, co chcecie, żebym nagrywał. Czy na przykład stwora z moim kolegą byśmy nagrywali. Ile tam łazimy i czy na przykład on ma 60 poziom, bo taki ma, a ja bym zaczynał od tego 10 poziomu, mam słaby. Czy na przykład od początku byśmy coś grali na przykład na Jediach, tak? Czy na złą stronę. Ale dobra, to do zobaczenia do następnego odcinka. Pa!